Oczywiście Ida to będzie ten film, który przejdzie do historii, bo dostała nie tylko Oscara, ale chyba największą liczbę nagród, jaką kiedykolwiek jakikolwiek polski film dostał. Tak było w Hiszpanii, no tak było w Anglii. Krótko mówiąc, to na pewno jest rok Idy. Ale przypomnę Bogów z genialną rolą Tomasza Kota. No gdyby to był film amerykański, to Tomasz Kot byłby nominowany do Oscara, na pewno. Wielkie przedsięwzięcie, wielka produkcja Miasto 44 Jana Komasy, czyli młodzieżowa, powiedziałbym, wizja Powstania Warszawskiego z nowoczesnymi efektami elektronicznymi, z bardzo młodą obsadą, który przyciągnął rekordową liczbę widzów. I film, który w ubiegłym roku był mi najbliższy. To był film dokumentalny Powstanie Warszawskie. Do niemych zdjęć kronik powstańczych dorobiono dzisiaj dźwięk, i odgłosy wybuchów, i odgłosy ulicy. I wreszcie zaczęliśmy widzieć i słyszeć Powstanie Warszawskie takim, jak było naprawdę. Ja jestem twardy facet i rzadko płaczę w kinie, ale takiego efektu się po prostu nie spodziewałem.